Siemaneczko widzowie, z tej strony Maciey, to jest kolejny odcinek z Brawl Starsa. Zaczniemy sobie tutaj od odebrania Stardropa jeszcze z ostatniego eventu, którego nie odebraliśmy. Mm, To jest tak, ogólnie to y, dzisiaj bądź wczoraj chyba, ewentualnie przedwczoraj, weszła do gry Melody, która naprawdę zapowiada się na fajną postać, ale nie kupimy y, jej jak na razie. Ewentualnie jak wyjdzie do gry, to może ją y, kupimy za kredyty. Tutaj o, w tej zakładce. Zapraszam Was widzowie do klubu. Mamy jeszcze parę wolnych miejsc, gdzie sobie pogramy pewnie dwójki z widzami właśnie z klubu. Mm. No, pogramy sobie yy, najprawdopodobniej właśnie dwójki z ludźmi z klubu. Więc jeżeli chcecie ze mną pograć, no to oczywiście, tak jak właśnie mówiłem, zapraszam do klubu. Zostawcie suba, łapkę w górę, a ja sobie tutaj na kogoś poczekam. No i widzowie, mamy tutaj osobę, z którą dzisiaj pogramy. Jest to Tommy. Mm, sobie zobaczę, czy bym mógł tutaj dzisiaj pograć. Mam parę postaci, którymi jeszcze nie grałem.
You can't make me!
Może ten Edgar, chociaż nie mam, nie mam jakby zbytnio na ulepszenie go tych, kredy-, tych kredytów.
This ain't my first rodeo.
Chwila, a za to nie ma? Jest trochę tutaj. A to będzie ciężko yy, wbić. Nie ma tu jakichś kredytów jeszcze. Za tego, za jakieś... O, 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 tu są widzowie kredyty. To zrobimy sobie tak. Yy, najpierw pogram sobie trochę jakąś inną postacią, a później pójdziemy na tego Edgara i sobie go ulepszymy. To niech będzie najpierw może... Mm, Barley. Niech będzie najpierw Barley. Czy ja mam tu jeszcze jakiegoś innego skina? Mam czarodzieja, dobra. Jaka jest mapa aktualnie? Potok czaszek, to nawet spoko. Więc zacznijmy sobie. Tutaj zobaczymy, jak na ten pierwszy mecz pójdzie. Ja ogólnie zbytnio Barleyem nie lubię grać, ale na tych niskich pucharkach jeszcze robi się to dosyć przyjemnie. Nie gramy na boty, z tego co widzę. Sobie tą kulkę tutaj przełożę na środek. Dobra. Sobie pójdę tutaj na lewo. Oj. Dobra, ten mecz chyba widzowie nie będzie należał do najlepszych. Najprawdopodobniej właśnie padnę. I padłem, widzowie, więc po prostu przejdźmy do kolejnego meczu.
Swings.
Szczerze mówiąc, widzowie, trochę mnie od siebie odrzuciła aktualnie postać Barleya, więc chyba sobie zagram Nitą jednak. Na szczęście, widzowie, ten mecz udało nam się wygrać, to będziemy grali sobie dalej tą Nitą. Tutaj, widzowie, było blisko, niestety nam się nie udało, ale mamy Stardropa epickiego, niestety tylko mi naprawdę się marzy jakiś legendarny Stardrop, w ostatnich dniach po prostu za mną to chodzi, a żadnego nie mam jak na razie.
Ten mecz, widzowie, to była już całkowita porażka, ale mamy pierwsze zadanie zrobione. Zobaczcie, co ja tutaj jeszcze muszę na tej nicie porobić. Widzowie, jednak zmiana planów. Gramy w Poco, ponieważ na Poco tutaj miałem więcej różnych zadań. Pierwszy mecz nam się na szczęście udało wygrać, więc nie jest najgorzej, chociaż było dosyć ciężko. Mamy jakąś nagrodę tutaj, dwieście monet do odebrania. Mogło być więcej, ale tutaj nie możemy narzekać tak. Strasznie ciężko jest się wygrać. Po prostu tragicznie się gra jakoś, totalnie nie ma jakiejś formy. Teraz, o ile się nie mylę, widzowie, graliśmy na boty i strasznie łatwo poszło. No ale gramy dalej, tak. Oby tak dalej. No i widzowie, niestety kolejny mecz przegraliśmy, ale mam teraz tutaj punkty, kredyty.
Rosa is my name, Botany's my game.
Więc widzowie, sobie odbieramy Rosę. Dobra, jakiś tutaj z tych sześćset gwiazdek to chyba, szczerze mówiąc, najciekawsze to nie mam pojęcia. Mm. Powiem tak, no Tick jest tak średni, moim zdaniem. Daryl jest taki okej. Ale chyba wezmę sobie, widzowie, Carla. Najbardziej z, z tych trzech postaci wolę po prostu Carla. Dobra, no gramy dalej, widzowie, gramy dalej. Ten mecz, widzowie, był po prostu nasz, ale jeszcze tutaj widzę, że mm, parę wygranych i będziemy już mieli porobione zdania na Poco, będziemy mogli przejść na inną postać. Tutaj, widzowie, muszę wam powiedzieć, że ten Poco to jest naprawdę dziwna postać. Raz naprawdę potrafimy zdobyć nawet siedemnaście parkiłów, tak jak w tamtym poprzednim meczu, którego nie widzieliście, i po prostu zdominować całą grę, a od razu po prostu później przegrać i nic jakby nie móc już zrobić. Ale teraz, widzowie, wam tą grę już pokażę, no bo i tak już się zaczęła, spróbujemy coś tutaj zdziałać. Ja już tam nawet na lewo nie idę, bo wiem, że i tak pewnie tam padnę. Ja się postaram coś zdziałać. No i nawet to nie zbiorę, widzowie, właśnie o tym, o tym właśnie mówię, widzowie, że dojeżdżają nas z kilku stron, a my jakby nie dajemy sobie rady. No i przegrywamy kolejny mecz. Ale na pocieszenie mamy rzadkiego star dropa, oczywiście, bo lepszego nie jesteśmy w stanie dropnąć. Ale jeszcze mamy tutaj star dropa kolejnego, też rzadkiego, z karnetu. No i widzowie, tym razem tylko trzecie miejsce, ale jeszcze jeden win i bardzo możliwe, że będziemy już mogli sobie ulepszyć jakąś postać. Dobra, zagramy teraz trochę innym składem. Ja zagram Spike'iem, Tommy zagra Sandy. Na Spike'u też mam zadanie, muszę jeszcze zrobić dwa winy i będę miał je wszystko skończone.
Te dostanę jakieś tam jeszcze yy, te punkty do karnetu, nie wiem, jak to się nazywa. Bo zorientowałem się, że jak wygram dzisiaj jedną grę na tym Poco, to to nie da mi to jednak do końca mm, punktów już, żebym mógł sobie tam mm, te, te, te punkty mocy odbierać. Ta gra widzę, że jest już lepsza. Z tym Spike'iem się gra znacznie lepiej. Już dlatego, że mam go przy dziewiątym poziomie mocy. O, do teorii go może pójdę sobie. A, bo ja mam tutaj jeszcze ten gadżet, y, tą, tego kaktusa. Teraz się zorientowałem, bo też nie grałem te przez parę dni i zapomniałem. Ja ogólnie poza odcinkami, no to jedynie z tego konta albo jakiegoś shortsa nagram, tego ostatnio z Piperką, albo po prostu wchodzę sobie tam raz na dwa dni i odbieram darmowe rzeczy. Oj, umarłem. Nie wiem w sumie, się wiem jak, ale nie spodziewałem się tego, myślałem, że już mnie to nie trafi. Ale jednak trafiło, jak widać. No, musimy to wygrać, nie ma innej opcji. Ale w sumie nie zdziwiłbym się, jakbyśmy to jeszcze przegrali. Tu jest jeszcze ten sam. Oj Boże, rzeczywiście zaraz przegramy. Nie podoba mi się to. Dobra, jeden leży. Drugi też leży, no i na spokojnie to wygrywamy. O, dobra, widzowie. Y, cofniemy sobie do lobby. I zrobię teraz tak. Mm, to sobie odbiorę. Ja się zastanawiam właśnie, czy do tego Edgara, czy do Mortisa y, dodawać te punkty mocy. Zawsze jeszcze ta Rosa, ale nie chcę jakoś specjalnie nią grać aktualnie. Bo tak, bo już jest ulepszony. To może zrobię tak, bo do tego Edgara mam Hypercharge'a. To ulepszę sobie go jakoś tak. I tego Mortisa też trochę ulepszę, żebyśmy mogli jeszcze dzisiaj nim pograć. Dobra, i sobie zagram jeszcze jeden mecz, żeby po prostu y, dokończyć zdanie. No nie wiem, jak to się widzowie stało, ale jakimś cudem to przegraliśmy. Więc jeszcze jeden mecz. Mecz widzowie z pozycji przegranego yy, udało nam się wygrać. Chyba nie będę miał żadnej kolejnej tutaj nagrody. Ale tutaj mm, zobaczę, czy jeszcze będziemy tutaj grali z Tomim, czy pójdziemy na solo. Zaraz y, tutaj wam pokażę. Dobra, widzowie, pogramy jeszcze chwilę solo. Mamy tutaj y, tego Mortisa, Edgara, Bot. Mamy dużo tych postaci, którymi mm, Nie graliśmy, powiem, że graliśmy dosłownie jeden mecz, a Tommy nie ma postaci, które mają po prostu też zero pucharków, chociaż maksymalnie pięćdziesiąt, więc pogramy y, sami, żebyśmy mogli tutaj chwilę sobie też sami pucharki ponabijać, mm, żeby też nam szło łatwiej, nie?
This is so lame.
Dobra, Edgar.
Back on the grind.
Edgar wiem, że jest postacią mocno hejtowaną, więc zobaczymy. Wiem, że jest ogólnie dosyć mocny i że ciężko jest go pokonać, ale zobaczymy, ile gier pod rząd uda mi się nim wygrać. I kiedy dopiero przegram, to zrobimy taki challenge.
Get away from me!
Sobie na to skoczę, to sobie wezmę.
Lol.
Ała, trochę mnie to obiło. To sobie pozbieram. Nie będę wam też pewnie wszystkich meczów pokazywać.
I low-key want to win this game.
Jakiś tam
Get away from me!
jeden na kilka meczów wam pokażę. Sobie skoczę na nią. Kolejny free kill. Teraz gdzie jest y, ostatni rywal? Te boty żyją własnym życiem, więc nie wiem totalnie czasami, gdzie one mogą być. Dobra, no i na spokojnie.
Lol.
Nawet ten bot to mnie nie strzelał. No to pierwszy win. Dobra, no to przystępowaliśmy dalej. O, właśnie, bo ja mam jeszcze misję Edgara, no dobra. To lecimy dalej, ja mam będę widzowie co mecz pokazywać, jak poszło. Dobra, to już się spodziewałem, że drugi mecz będzie raczej bezproblemowy. No bo jednak boty to boty, ale... Mm, otworzymy sobie startowa jeszcze, o proszę, niestety rzadki tylko. O, no i ikonka gracza yy, za tej jakieś pewnie zdanie wielkanocne, nie wiem jakby o co jeszcze konkretnie chodzi. Jeszcze jeden star drop, no niestety kolejny rzadki. Nie wiem, czy dobrze zauważyłem, ale możecie mi dać znać widzowie w komentarzach, czy jak Edgar kogoś bije, a nie ma full H P, to czy on się leczy? Bo wydaje mi się, jakby tak było, ale nie wiem, ja to sobie różne rzeczy potrafię wymyślać, więc jakoś nie wiem, po prostu nie wiem, widzowie, napiszcie mi w komentarzach.
Boring! Ew!
Dobra, trzeci mecz. Drugi mecz, tak jak mówiłem, był bezproblemowy. Mm, tutaj też raczej nie oczekuję zbyt dużych problemów. Prawie tak samo w tym meczu, jak po prostu w tamtym. No i staram się wygrać. Strasznie szybko się ładuje temu Edgarowi. Mm, kolejna, kolejny atak. Ja przyznam, że Edgarem grałem dawno, bo mam go tylko na dwieście pucharków i nim nie gram specjalnie. Więc też nie jakby
Whatever.
nie znam aż tak dokładnie jego działania.
No ale ogólnie jest taka, może nie powinienem mówić, przyjemna postać, bo jeżeli się na nią natrafi, no to zdecydowanie nie jest przyjemna.
Great, now everyone hates me.
No ale gra się ją tak spoko. Jest taka po prostu, jeżeli lubisz tak sobie wejść w kogoś i go zniszczyć, no to Edgar jest idealny dla ciebie, tak. Dobra, widzowie, kolejny mecz. Dalej na boty, co prawda, ale wygrany. Tutaj widzę, że mamy parę zadań zrobionych, więc coś tam sobie może otworzymy. I tak teraz, tak jak mówiłem o tym wcześniej, że Edgar się healuje. Tak, healuje się. Rzeczywiście dopatrzyłem się tego. No i healuje się i to nawet dosyć dużo. Szybko się healuje. Ale myślę, że jest on trochę za mocny, jak na inne postacie. Widzowie, następna gra, następny win. Nie wiem, która to jest w sumie gra. Może później się policzy, chociaż zobaczymy. Dobra, no i kolejne zadania. Ło, aż pięć chyba zrobiłem. Dobra, no i tutaj gemy, monetki przydadzą się. I kolejny star drop. Standardowo rzadki bądź bardzo rzadki. Lecimy dalej. To widzowie, dalej żaden bot mi jeszcze problemu yy, nie stawił. Ciekawe jak teraz, yy, co, co teraz zrobimy z tego star dropa, widzowie. No, nie dziwię się. Standardowo po prostu. O, ale za sto pucharków będziemy mieli jakieś tutaj, widzę, kolejne kredyty i to będzie ich nawet dosyć dużo. Co znaczy, że będziemy mieli kolejne postacie. I tutaj będzie jakaś postać nawet epicka. No okej, dobra. A, bo ja tutaj już standardowo klikam w tą prawą stronę, nie wiem czemu. Mm. Już taki mam odruch, ale właśnie nie wiem czemu. Może po prostu w jakiejś zakładce wchodzenie jest po prawej stronie. No i tutaj kolejna gra na boty. Teraz wam już ją pokażę.
You can't make me!
Tutaj widzę jakieś pierwsze pojedyncze skrzynki. Szybko sobie po nie polecimy. Dobra, na spokojnie. Edgar jest taką postacią, że gra się nią strasznie szybko, tak, tak to czuję. Dobra, kolejne skrzynki. Ja się tutaj nie śpieszę, by zabijać specjalnie, ale po prostu jakby się ktoś nasunięto sobie tutaj okazję wyłapie, na przykład tak jak ten Griff, czy ten Frank.
Don't look at
No, i tak jak mówiłem, Franka już nie ma. Został jedynie Darryl na sam koniec. No i tyle, widzowie. Kolejna wygrana, tak. Czekam ciągle na pierwszą grę na prawdziwych graczy, bo jak na razie możemy tak sobie wygrywać w nieskończoność. No i widzowie, nic dziwnego, tak, kolejny win. Yy, nie ma się nad tym tutaj mm, rozgadywać, lecimy po prostu dalej. W kolejnym meczu, w tym również udało się wygrać.
Muszę wam powiedzieć, widzowie, że w tym meczu dwa razy prawie się wywaliłem. Przez swoją nieostrożność po prostu. Ale oczywiście dalej jakby gramy. Widzowie, kolejny mecz, kolejna wygrana, jakby ja już mi się kończą po prostu teksty, które mogę mówić mm, w związku z wygraną. Po prostu aż się zaczynam powoli powtarzać. Ale... O, właśnie, właśnie widzowie, tego oczekiwałem. Pierwszy mecz, w którym w końcu gramy z ludźmi, a mamy już około stu pięćdziesięciu, chyba pięciu nawet pucharków. I dopiero teraz, widzowie, zagraliśmy na ludzi, na prawdziwych ludzi.
So awesome.
Więc naprawdę długo tutaj idzie grać na te boty. Mm. Fajnie, że w końcu rzeczywiście się udało na tych ludzi zagrać, bo już trochę na to czekałem, nie powiem, że nie. Okej, teraz nam nie wyszło. Dobra, spróbuję go jeszcze zabić. Nice.
Yikes.
Jakby... O, bo dobra, w końcu nam się udało przegrać. Może trochę to abstrakcyjnie brzmi. Ale przez długo strasznie wygrywaliśmy, tak, o to mi chodzi, widzowie.
YOLO!
Myślę, że Edgar na pewno nie jest skillową postacią. I do tego chyba nie macie jak się przyczepić, widzowie.
Oh, too bad. Give me some sugar.
Mogę jeszcze spróbować zagrać sobie jakąś Piperką albo właśnie tym Mortisem, chociaż...
Bringer of bats!
No dobra, zagram sobie jeszcze tym Mortisem.
Of darkness!
Mm, po na Piperce w sumie nie wiem czemu, ale jakoś wolę zagrać Mortisem. Jakoś od początku odcinka chciałem sobie zagrać Mortisem, to sobie zagram Mortisem, widzowie, ten raz. Na boty oczywiście meczyk, jak na niskich pucharkach, ale nie ma co się dziwić.
I bring you the gift of darkness!
W końcu mamy dopiero dziesięć pucharków na Mortisie, tak. To warto dużo, widzowie. Dobra, może sobie bardziej na środek pójdę, żeby tutaj te y, większe, po prostu nie większe, podwójne skrzynki niszczyć.
Slice and dice!
Mniej więcej tak wyglądał mój każdy gameplay Edgarem, tylko że znacznie szybciej to wszystko robiłem niż Mortisem. Tak właśnie wyglądał mój każdy mecz z tym Edgarem. Nie wiem, ile ich było, zaraz y, zobaczymy. Pierwszy leży, drugi leży.
To jest prawdziwy gracz? Myślałem, że to jest ten Pawik, ale nie strzelał w ogóle do mnie, jakby dlatego. Dobra, tu jest jeszcze ta Belle. Ona pewnie nawet nie trafia, więc jakby...
Feel my wrath.
Aha, i to w nią nie trafiło w ogóle. No dobra, niech będzie. Dobra widzowie, udało nam się teraz wygrać Mortisem, tak? Mm, to policzmy sobie, ile tutaj było. O, mam sześćdziesiąt tysięcy gemów już, no dosyć dużo. I trzy tysiące pucharków. To znaczy, że mamy nową postać. Widzowie, jest Carl.
Is my name.
Dołącza do naszej tutaj yy, grupy Carl.
Geology is my game.
No to zobaczmy teraz tego, tego epickiego zadymiarza. Pam nie chce, najbardziej bym chciał yy, z tego grona chyba Stu. Stu, Stu. Nie wiem, jak się wymawia. Jeszcze raz was widzowie zaproszę do mojego klubu. No i zliczmy. Pierwsza wygrana, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Tak, jedenaście było wygranych, aż na tym Edgarze. Więc to dosyć dużo, jak na mecze pod rząd po prostu. No ale trzeba też brać pod uwagę to, że były to jednak boty. No, no i w sumie to widzowie tyle z tego odcinka. Jeszcze raz wam powiem, żebyście zostawili suba i łapkę w górę dla zasięgu. Oczywiście możecie mi napisać jakiś miły komentarz. Więc